Cześć, tu Monika. Zostałam dzisiaj wydelegowana do wspaniałego zadania. Jestem w Krakowie, w Galerii Kazimierz i mamy tu event, który nazywa się Powiedz korkom Arrivederci. Pokażę Wam, na czym on polega. Przychodzicie do nas, ubieramy Was od stóp do głów, dajemy Wam kaski, ubrania, rękawiczki, a następnie przechodzicie z nami dalej do instruktorów. Na miejscu czekają na Was sprzęty Aprilia, Vespa i Piaggio i nasi wspaniali instruktorzy. I oni pokazują Wam krok po kroku, jak zacząć swoją przygodę na jednośladzie. Także jeżeli kiedykolwiek chcieliście zacząć swoją przygodę i jeździć na skuterze bądź motocyklu, to to jest miejsce, w którym powinniście być.
We bout to make it rain on them, change the whole game on them. Pull up with the gang on them, feeling like the man with the plan. Got no time to explain. I just do my fucking thing. I just do my fucking thing, fucking thing. You can feel it in your
Super było, naprawdę świetny pomysł. Myślę, że wiele osób skorzysta. Wszyscy się cieszą. No, życzę udanej jazdy.
Nie, bardzo fajna sprawa, szczególnie, że akurat ja jeżdżę, ale zawsze się ma takie nawyki, że tak powiem, starego kierowcy, które tutaj są skorygowane do pracy na przyszłość, więc oprócz testowania fajnych modeli nowoczesnych, to również to takie bezpieczeństwo i, tak jak mówię, pozbywanie się złych nawyków, które trzeba cały czas pracować, bo ja nie twierdzę, że się jeździ idealnie. Zawsze każdy, tak jak każdy nasz rajdowiec mówi, że po prostu trzeba ciągle się szkolić, nigdy się nie jest doskonałym. Także, także bardzo fajna sprawa, polecam na, na takie eventy.
game, homie. We bout to make it rain on them.
Jesteśmy tutaj z Michałem z salonu motomio i będzie nam opowiadał o sprzętach, które dzisiaj jeżdżą podczas naszego eventu.
Słuchajcie, niebywałe rzeczy tutaj się dzieją, aż zabiera głos, a motocyklami i skuterami masz dużo wspólnego, więc to jest... Nie, ty, ty, się, ty się czymś faszerujesz.
No jasne.
E, słuchajcie, e, wspaniały dzień, e, event ze światem motocykli razem i przede wszystkim z grupą Piaggio. E, mamy tutaj e, skutery różne, także dla każdego coś dobrego. Mamy przede wszystkim Vespy. Vespa G T S Super. Oczywiście to jest Vespa, która jest sto dwudziestką piątką, ale zwróćcie uwagę, to jest duży, pełnowymiarowy skuter z bardzo szeroką kanapą, z pojemnym bagażnikiem. Idealny do tego, żeby nie tylko jeździć po mieście, ale również pojechać gdzieś dalej, wziąć kogoś tutaj, zwłaszcza że no, dla pasażera też miejsca wystarczy. E, bardzo przyjemny sprzęt codziennego użytkowania w każdych warunkach. Mamy również troszeczkę mniejszą Vespę Electrikę. Ona jest zbudowana trochę na bazie Primavery. Jeżeli ktoś chce przede wszystkim nowoczesny, elektryczny sprzęt i jednocześnie No mniejszy, bardziej poręczny. Przede wszystkim jak ktoś jest mniejszego wzrostu albo troszeczkę bardziej filigranowych rozmiarów, to taka elektryka myślę, że spisze się idealnie. No i przede wszystkim możemy ją ładować z gniazdka w domu i jeździć za darmo. E, oprócz tego tutaj właśnie się dosiada jeden z jeźdźców do S R G T, to jest Aprilia. Zwróćcie uwagę, to jest, możesz pokazać, bardzo e, fajna rzecz, ponieważ to jest skuter, ale jednocześnie zbudowany troszeczkę jak motocykl, ma taką belkę pomiędzy, więc czujemy się na nim jak na motocyklu, zadziorny jak Aprilia, charakterny bardzo, bardzo mocny skuter, najmocniejszy, jeżeli chodzi o sto dwadzieścia pięć, jaki w ogóle mamy w obecnej chwili w ofercie. I to nie koniec jeszcze, bo jeszcze gdzieś tutaj się schowała M P trzy. Masa ludzi już się zebrała, więc daleko się przepchamy przez te tłumy.
O, jaka kolejeczka!
To jest w ogóle niesamowity sprzęt M P trzy czterysta w wersji S. Trójkołowiec. E, na tym się jeździ troszeczkę inaczej niż na skuterze, ale niebywałe jest to, że wystarczy mieć prawo jazdy kategorii B. Takie jest polskie prawo, że na trójkołowcach możemy na takim prawo jeździe jeździć, więc mamy pojemność czterysta, mamy moc, mamy bagażnik, systemy, tutaj są w ogóle jakieś wykrywania, radary, wszystko co chcemy od nowoczesnych sprzętów i jednocześnie pełnowymiarowy pojazd i nie musimy mieć prawo jazdy na motocykl. Zresztą do każdej sto dwudziestki piątki, którą pokazywałem przed chwilą, wystarczy prawo jazdy kategorii B. Więc niesamowite sprzęty, niesamowite furki, wspaniali instruktorzy. To wszystko motomio we współpracy ze światem motocykli i z grupą Piaggio. Słuchajcie, no po prostu wsiądź na M P trzy, wsiądź na Vespę, wsiądź na Aprilię i powiedz korkom Arrivederci.
Jak na pierwszy raz ok, aczkolwiek jestem osobą, która potrzebuje mega dużej prędkości i tutaj nie mogłem się jeszcze wykazać, bo musiałem się dopiero zapoznać z maszyną. Bardzo delikatny sprzęt, więc moja nie bardzo wyczulona ręka trochę mi przeszkadzała, ale myślę, że jeszcze dwa razy bym przejechał i byłoby wspaniale.
Według mnie instruktor miał dobre podejście do osób, które jakby nigdy nie miały styczności z motorem, więc jak najbardziej wszystko na plus.
Co to był za dzień?
Powiedz korkom Arrivederci. Piękny dzień.
Piękny dzień.
Piękny.
Piękny dzień. Hermes jest jednym z naszych instruktorów i on tutaj uczestników za rączkę prowadził i uczył ich jazdy krok po kroku. Gdybym ja miała znowu dwadzieścia pięć lat i miała możliwość w takim evencie brać udział, to ze szczęścia bym oszalała. Co ty o tym myślisz, opowiedz. Znaczy nie o tym, że bym oszalała ze szczęścia, tylko o samej idei takiego wydarzenia.
Idea słuszna, dlatego że no, możemy zacząć swoją przygodę z jednośladami od y, motocykli sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych lub skuterów.
Posiadając prawo jazdy kategorii B. Pojazd nieco inny niż czterokołowy, więc warto, żebyśmy zanim wsiądziemy i wyruszymy gdzieś w drogę, czy to jak już go nabędziemy, czy nawet na wakacjach, na naszej przygodzie wakacyjnej, e, warto, żebyśmy zaznajomili się, jak nim bezpiecznie się poruszać, jak skręcać, jak się zatrzymać, co robić, a czego nie robić, żebyśmy przyjemnie, miło spędzili czas, a nie wygrzebywali gdzieś tam żwir z kolan, nie?
Dokładnie, dokładnie. Czy chcemy jakoś sobie podsumować dzisiejszy dzień?
Piękny dzień, dużo ludzi, mega miejsce, Galeria Kazimierz, jak widzicie za nami.
Tak. Bardzo fajnie.
Jak widzicie przed nami świat motocykli, Piaggio Aprilia, czego chcieć więcej?
Tak. Tak. Dziękujemy salonowi Motomio za to, że się z nami dzisiaj bawił. Dziękujemy Galerii Kazimierz. Dziękujemy Vespie, Piaggio i Aprilii, że dały na sobie pojeździć. Dziękujemy naszym wspaniałym instruktorom. Dziękujemy Motoszafie, że nam ubrała naszych uczestników. No i co? No i do następnego razu. Machamy. Machamy i uśmiechamy się. Kamera odjeżdża.